Stoicyzm polega właśnie na tym, że skupiamy się na tym, że dostajemy pewne role i na nich musimy się skupić, a nie na rozkminianiu, kto i kiedy je nam wyznaczył. Cześć! Tu podcast Myślnik Stankiewicza, czyli rozmowa człowieka z człowiekiem o wszystkim, co dla człowieka istotne. Filozofia stoików i nie tylko. Dzisiaj rozmawiamy dalej o tym, co zaczęliśmy już 2 tygodnie temu, czyli o tym, że wszystko w naszym życiu jest pewną grą, pewną rolą, którą odgrywamy. Jeżeli ktoś z Was chce szkolenia stoickiego u siebie w firmie z tego, jak te zasady korzystać, jak z nich korzystać w życiu i w pracy, jak z tego czerpać, proszę o maila i wszystko dogadamy. A teraz przejdźmy już do rzeczy i od razu się może będę sumitował, bo użyłem takiego słowa, że to są pewne zasady, że rozmawiamy tutaj o pewnej zasadzie stoickiej. To nie jest tak naprawdę najlepsze sformułowanie. Ja bym wolał, to co bym chciał, żebyście wynieśli z tego podcastu, to nie są jakieś zasady, to nie są jakby, nie chodzi o przykazania, nie chodzi o to, że ja mówię, że jest taka, tak i to trzeba stosować. Chodzi mi o coś innego, że dużo lepszym sposobem myślenia jest myśleć o tym wszystkim jako o właśnie pewnych sposobach myślenia, tak? Że ta koncepcja właśnie, którą tu omawiamy, że wszystko w życiu jest grą, to nie jest jakiś nakaz, że mamy się tego trzymać jakoś tam ślepo. Zaraz też będzie dzisiaj o tym mowa, że nie musimy się ślepo trzymać rzeczy, tylko to jest taki pewien sposób myślenia, który warto mieć z tyłu głowy i z którego warto, uważam i stoicy uważają, z którego warto korzystać, tak? Że o pewnych sprawach problematycznych, czy nie tylko problematycznych w życiu, no właśnie warto pomyśleć w taki, a nie inny sposób. Warto mieć taką narrację w głowie, taki sposób myślenia o tym. Tak będzie ze wszystkim w stoicyzmie, tak? Wszystkie te rzeczy, o których tutaj opowiadam w podcaście, takie właśnie są. To są pewne sposoby myślenia, sposoby myślenia, które warto mieć w zanadrzu. I tym sposobem myślenia, o którym opowiadam już trzeci tydzień, jest właśnie taka koncepcja stoików, że wszystko w życiu, wszystko co robimy, na wszystko co robimy można patrzeć jako na pewną grę o określonych regułach, czy też pewną rolę, jaką odgrywamy. Zaczęliśmy to 2 tygodnie temu, więc mniej więcej w tym miejscu jesteśmy. Dzisiaj chciałem zrobić następny krok. Ta koncepcja, ta idea wychodzi z pewnej takiej bazowej metafory, mianowicie, że życie ludzkie i wszystko, co się w nim dzieje, jest teatrem i my w tym teatrze odgrywamy pewne określone role. Ktoś jest tym, ktoś jest tamtym, ktoś jest filozofem, ktoś jest piłkarzem, ktoś jest prezydentem, ktoś jest prezydentką, ktoś jest, nie wiem, żebrakiem, jakby to stoicy powiedzieli z takimi ekstremalnymi przykładami, ktoś jest podcasterem, ktoś jest słuchaczem podcastu i tak dalej, i tak dalej. Może skorzystam z cytatu, to będzie Epiktet Encheiridion, fragment 17, cytuję.
Pamiętaj, że jesteś aktorem grającym rolę w widowisku scenicznym, a do tego w takim widowisku, jakie spodobało się dramaturgowi ułożyć. W krótkim, jeżeli krótkie, w długim, jeżeli długie. Jeżeli chciał, żebyś grał rolę żebraka, staraj się i tę rolę po mistrzowsku odegrać. I tak samo się staraj, kiedy ci powierzy rolę chromego, monarchy albo szarego obywatela. Koniec cytatu. Wszystkie role społeczne, wszystkie zawody, wszystko, co w życiu robimy, no to są pewne role, które odgrywamy w tym teatrze życia. Metafora stara jak świat, jak mówię teatr życia, to mam ochotę trochę się ugryźć w język, bo to brzmi jak straszny banał, wiadomo, Paulo Coelho, jakaś taka straszna sztampa. Natomiast no myk polega oczywiście na tym, że dzisiaj to nam brzmi banalnie, bo jak stoicy, tak jak ze wszystkim w życiu, jak ktoś po raz pierwszy to wymyśla, no to wtedy jest odkrywcze, nie jest banalne. Jak stoicy tą metaforę wymyślili te 2300 lat temu, bo to oni właśnie pierwsi na to wpadli, że na życie ludzkie można patrzeć jako na pewne widowisko sceniczne, tak jak to w Grecji też przypominam, wymyślono teatr, więc pomyśleli też, że na wszystko można patrzeć jako właśnie na teatr. No wtedy to była nowa, odświeżająca myśl i warto jej się trzymać, tak? Że pewne rzeczy w życiu najlepiej, najłatwiej będzie nam zrozumieć, jakby pogodzić się z nimi i wejść w tę rolę, kiedy właśnie będziemy widzieć, że to są pewne role, które na tej scenie życia odgrywamy. I teraz bardzo często będzie tak, że to nie my sobie te role wybraliśmy, że to nie my wybraliśmy, czy odgrywamy rolę podcastera, podcasterki, słuchacza podcastu, człowieka bogatego, biednego, Polaka, Rwandyjczyka, Amerykanina i tak dalej, i tak dalej. W większości wypadków, no dobra, nie wiem czy w większości, ale w wielu przypadkach to jest tak, że nie my te role wybieramy. One zostają nam w ten czy inny sposób przypisane. No bo zobaczcie, to nie my zdecydowaliśmy, gdzie i kiedy się urodziliśmy. To nie my zdecydowaliśmy, jakie mamy geny, jak zostaliśmy wychowani i tak dalej, i tak dalej. Moją rolą w tym momencie jest rola człowieka urodzonego w Polsce, będącego Polakiem i mówiącego po polsku. I to jest rola, którą bardzo trudno zmienić. Będę robił kiedyś odcinek o tym, jak się uczyłem angielskiego, to o tym opowiem. Natomiast co do zasady, no jestem Polakiem, urodziłem się w Polsce, no trudno to odkręcić, prawda? Co więcej, to nie tylko takie role, jakby w których zostaliśmy obsadzeni przy urodzeniu, ale też to, w jakiej sytuacji jesteśmy, to też często jest zdecydowane jakby za nas. To, że ja jestem tu, gdzie jestem, mam te 41 lat, opowiadam wam o stoicyzmie i tak dalej, no to też jest pewna rola, pewna sytuacja, do której mnie doprowadziła trajektoria mojego wcześniejszego życia, tak? I to nie jest tak, że ja mogę dzisiaj pstryknięciem palców sobie powiedzieć, że Dobra, nie chcę być 41-latkiem opowiadającym wam o stoicyzmie, tylko chcę być 22-latką w gimnastyce artystycznej, na akrobatycznej, to się mówi, tak? Na igrzyskach w Paryżu. To nie jest tak, że mogę sobie to pstryknięciem palcami zmienić. Może lepszy przykład podam, żeby to było jaśniejsze, o co chodzi. Ten odcinek idzie do Was 1 sierpnia, jest emitowany na falach internetu i tak się składa, że to jest równo 80. rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego i to byłby ładny tutaj przykład, to znaczy nie chodzi mi o samo powstanie, tylko o to, że ja doskonale pamiętam, czy w ogóle jest takim uzusem, taką normą w polskiej kulturze, że wiecie, długie nocne Polaków rozmowy, że sobie siedzimy przy herbacie albo przy czymś mocniejszym niż herbata i sobie rozmawiamy, no a ty czy byś poszedł do powstania, czy byś do powstania nie poszedł. Nie wiem, przynajmniej ja pamiętam z czasów właśnie młodości, jak miałem, nie wiem, 20 lat, że się rozmawiało o takich rzeczach, no i właśnie było takie, o, czy poszedłbyś do powstania, czy byś nie poszedł, no i te tam role, znaczy właśnie już nomen omen role się już tam układały, że ktoś był patriotą i mówił, że tak, oczywiście poszedłbym walczyć za ojczyznę i tak dalej, ktoś inny by mówił, że, ktoś inny mówił, że i to był ten właśnie patriota, taki wiecie, heroiczny człowiek, ktoś inny mówił, nie, to są bezsensowne ofiary, ja bym tam przeczekał w lesie, gdzieś skulił się pod zlewem i przeczekał, no i to było wtedy, no, że taka osoba to tam jest takim kartoflarzem i nie chce walczyć, no wiecie, takie rozmowy, natomiast i tutaj nie chcę mówić za powstaniem ani przeciwko, tylko o coś innego chodzi. Mianowicie ja pamiętam doskonale z tych właśnie rozmów z czasów młodości, że to zawsze się odbywało, niezależnie od tego, czy akurat w danej rozmowie wygrali ci, którzy powiedzieliby, że trzeba iść walczyć do powstania, czy ci, którzy mówili, że trzeba się nie wychylać. Zawsze to działa się ta rozmowa na zasadzie takiej, że to jest taka świadoma decyzja, tak? Że przychodzi wielka historia, puka do drzwi i każdy musi się, jak nie wiem, jak na Twitterze w ankiecie odkliknąć, czy idę do powstania, czy nie idę. I to jest taka, wiecie, świadoma decyzja. Tylko myk polega na tym, że i to właśnie zrozumiałem z wiekiem, jak już mam te 41 lat, a nie 20, że w takich sytuacjach jest dużo mniej naszej świadomej decyzji niż się wydaje, tak? No to właśnie oczywiście nie dzieje się w taki sposób, że wielkie, abstrakcyjne, ideowe pytanie jest nam zadawane i możemy sobie wybrać tak, idziemy do powstania albo nie, nie idziemy do powstania. Dużo bardziej to działa na takiej zasadzie, no, że los po prostu nas stawia w takiej a takiej sytuacji, że się znaleźliśmy, nasza trajektoria życiowa doprowadziła nas do tego, że w takim a takim czasie, w takim a takim miejscu się znaleźliśmy, byliśmy w takiej a takiej organizacji podziemnej. W związku z tym ten wybór, czy pójść do powstania, czy nie pójść do powstania, jest dużo mniejszy niż się wydaje, w tym znaczeniu, że Jeżeli jestem w takim a takim środowisku, to być może tam jest oczywiste, że się do tego powstania idzie i w ogóle jakby nie ma za bardzo gadania. Albo odwrotnie, w ogóle mogę być w innej części świata i tak jak Mickiewicz w czasie powstania listopadowego, że no jakby nie udaje mi się, nawet jeżeli bym chciał, to nie udaje mi się wziąć w nim udziału. Dużo mniej świadomej decyzji niż się nam wydaje. Dużo bardziej jest to pewna sytuacja, w której jesteśmy postawieni, no pewna rola, w którą jesteśmy wrzuceni, czy tego chcemy, czy nie. I teraz tak, myk polega na tym, że no to nie my tę rolę sobie wyznaczyliśmy. To, czy ja jestem właśnie członkiem konspiracji w czasie powstania, który musi zdecydować, czy pójdzie z tymi kolegami, którzy idą na ulicę, czy z tymi, którzy uciekają do lasu. To jest sytuacja, w której ja się znalazłem niezależnie od swojej woli, tak? To jest pewna rola, w którą wchodzę. Tak samo jak rola osoby żyjącej sobie w szczęśliwej i bezpiecznej Polsce w czasach pokoju, to też jest rola, no, która mi została przypisana poprzez to, gdzie i kiedy się urodziłem. To nie jest moja świadoma decyzja. Można zadać pytanie oczywiście, kto wyznacza tę rolę. Epiktet, przypomnę, no, kontynuując tą metaforę sztuki teatralnej, mówi, że dramaturg rozpisuje tę rolę, tak? Autor tej sztuki teatralnej, jaką jest życie. I można to w różne strony rozwijać. Wierzący powiedzą, że to Bóg oczywiście wyznacza tę rolę, inni powiedzą, że los, przypadek, że natura tak pokierowała, jakiś determinizm historyczny i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, czy nie wiem, przeznaczenie. Natomiast tutaj głębia stoicyzmu się bardzo fajnie pokazuje, że nas to tak naprawdę nie musi interesować, kto tę rolę w tym życiowym teatrze rozdzielił. To jest właśnie to, że naszym zadaniem, tym co od nas zależy, jest myśleć o naszej roli, o naszym zadaniu, o tym co robimy, no niezależnie od tego, czy weszliśmy w tę rolę w wyniku decyzji Boga, natury, przypadku, czy kogoś tam jeszcze innego, tak? To, jak ten świat jest zbudowany i kto tę rolę rozdziela, to jest niezależne od nas. Od nas zależy tylko to, jak tę rolę zagramy. I tu jest właśnie ta subtelność, ta głębia, ta moc stoicyzmu, że my nie musimy tak naprawdę wnikać i u Marka Aureliusza już nie będę, tam można znaleźć całą taką kaskadę cytatów na to, ale już nie będę teraz tego robił. Można znaleźć właśnie taki sposób myślenia, że niezależnie od tego, czy światem rządzi przeznaczenie, czy rządzi logos, czy rządzi chaos, czy rządzi Bóg, czy rządzi kto jeszcze, to i tak naszą rolą jest po prostu życie po stoicku, bo my się nie musimy zastanawiać, to jakby nie ma takiego aż znaczenia, kto tę rolę wyznaczył. Nasza puenta, nasze zadanie jest zawsze takie samo, grać tę rolę, którą dostaliśmy.
I to sprawia, że stoicyzm jest właśnie tak szeroko rozumiany i szeroko lubiany, tak? Bo mogą z niego korzystać zarówno ateiści, jak i wierzący, jak i niewierzący. Jakby niezależnie od tego, jaki mamy taki światopogląd polityczny czy metafizyczny, to możemy tak naprawdę być stoikami, bo stoicyzm polega właśnie na tym, że skupiamy się na tym, że dostajemy pewne role i na nich musimy się skupić, a nie na rozkminianiu, kto i kiedy je nam wyznaczył. Jedyne, co tu jest zależne od nas, no to decyzja, czy chcemy grać w tę rolę i czy chcemy grać w nie dobrze. Więc, tylko żeby podsumować ten wątek, trzymając się przykładu Powstania Warszawskiego, to nie od nas zależy, że zostaliśmy wrzuceni w sytuację, w której trwa wojna i się zaczyna powstanie i że trzeba robić rzeczy, tudzież nie od nas zależy tak samo, że żyjemy w czasach, w których nie ma wojny, nie ma powstania i nie ma takich dylematów. To od nas nie zależy. Jedyne, co od nas zależy, no to to, co z tym zrobimy. Tak jak oczywiście zawsze w stoicyzmie. I teraz, jeżeli przypada nam ta rola właśnie żyć w Warszawie latem 44 albo latem 2024 w czasie pokoju, albo coś takiego bardziej przyziemnego, nie wiem, mieć niewdzięczną siostrę, taki życiowy przykład, no to cóż, gorzka pigułka jest taka, że no nie ma sensu się nad tym rozwodzić, nie ma sensu rozkminiać, jakby nie ma sensu tracić czasu, żeby dowodzić, że te role są w jakimś sensie źle napisane. Jeżeli ktoś zaczyna mówić, że wolałby się urodzić w innym czasie, ja ostatnio, inny przykład, ostatnio wróciłem znowu do książki o Beksińskim, do tej biografii Tomka i Zdzisława Beksińskiego, którą w ogóle od kogoś z was pożyczyłem. Ktoś z was mi podesłał na moją prośbę egzemplarz tej książki. Nie pamiętam niestety od kogo, mam to gdzieś zapisane. Jeżeli właściciel książki słucha, to proszę o przypomnienie się. Więc wróciłem znowu do tematu Beksińskiego, Beksińskich dwóch, który mnie fascynuje bardzo. I tam właśnie jest ten powtarzający motyw, że Tomek Beksiński, który popełnił samobójstwo w grudniu 99 roku, no on właśnie powtarzał, że wkręcił się i lubił powtarzać, że on się nie nadaje do wieku XXI, nie chce w nim żyć, bo powinien się był urodzić tam 100 lat wcześniej. No i to jest właśnie ten myk, że z punktu widzenia stoickiego, no takie myślenie zawsze jest absurdalne. Chcieć się urodzić w innych czasach niż się faktycznie urodziliśmy, no to jest coś fundamentalnie niestoickiego. Jakby tego typu podważanie tej roli, tego czasu i miejsca, które nam przypadło w udziale, jest rzeczą absurdalną, to jest zawsze stratą czasu. To jest ta gorzka pigułka, no nie można się nad tym rozwodzić, to jest po prostu nie do zmiany. Czy pewne rzeczy, tak jak właśnie czas i miejsce urodzenia, no są w życiu nie do zmiany. Po prostu tak jest i tyle. Przypadło nam to miejsce i ten czas. Od razu jakby wybiegając do przodu, ja będę się wam starał pokazać, gdzie, to już pewnie za tydzień, będę wam się starał pokazać, gdzie jest ta przestrzeń wyboru tych ról i manipulowania tym.
Natomiast no, trzeba to właśnie świadomie wybrać. Ja wtedy będę mógł tą swoją trajektorię życiową kierować, kiedy nie będę tracił czasu na podważanie rzeczy, których no, nie da się podważyć. To będzie ten myk. Nie ma co tracić czasu na próby zmieniania tego, no, czego się nie da zmienić. Nie da się zmienić, nie wiem, PESEL-u, czasu, miejsca urodzenia, języka ojczystego i tak dalej. I to prowadzi nas do głównej tezy tego odcinka i głównej tezy w ogóle tego tematu o tych rolach i grach życiowych. To, co ja wam staram się tutaj powiedzieć, to, że stoimy zawsze przed dylematem. Możemy, jak już przypadną nam pewne role, zostaną nam przypisane, to zawsze to jest dylemat albo, albo. Albo staramy się odegrać tę naszą rolę, którą ten dramaturg czy los nam przypisał, no i wtedy powinniśmy starać się ją grać jak najlepiej, bo jak mówiłem tydzień i 2 tygodnie temu, nie ma sensu podważanie reguł gry. Albo jeżeli ta rola mi fundamentalnie nie pasuje, powinniśmy poszukać i jeżeli się da, to wtedy powinniśmy poszukać takiej, w której się poczujemy lepiej i która nam wyjdzie lepiej. Albo akceptuję reguły gry i rolę z dobrodziejstwem inwentarza i gram w nią, nie podważając reguł, albo staram się zmienić tę grę i staram się wejść w inną rolę. I to chcę tu mocno podkreślić, dlatego że to jest w ogóle tak, no, że to, co ja wam tu opowiadam, to jest stoicyzm reformowany, to jest stoicyzm współczesny. I tutaj jest wyraźna różnica, bardzo zasadnicza, ze stoicyzmem ortodoksyjnym, bo starożytni stoicy tacy stricte ortodoksyjni by powiedzieli, że no, przypadła ci rola taka a taka, dramaturg ci wyznaczył, że masz być żebrakiem, no to nie masz nic do gadania, musisz tę rolę wypełniać i masz żebrać do końca życia. No i to, jak słyszycie, no nie jest do końca praktyczne. To nie jest tak, no bo jakby przede wszystkim jest to takie bardzo zamykające, no bo to znaczy, że właśnie urodzisz się żebrakiem, no to masz być żebrakiem do końca życia. Urodzisz się niewolnikiem, no to nie możesz się nigdy zbuntować, albo nie wiem, urodzisz się kobietą w patriarchalnym społeczeństwie, no to by wynikało, że masz trwać w tej roli jak w Chłopkach u Kuciel Frydryszak, tak? No i cóż, być może w starożytności to im działało, albo jeszcze za sanacji, ale dzisiaj świat już tak nie działa. To jest zbyt zachowawcze, zbyt takie zamykające, zbyt wiernopoddańcze, nie do końca po prostu to jest dobra interpretacja tego, jak świat działa, zwłaszcza jak świat działa dzisiaj, bo faktem jest, że no niektóre role i gry w życiu sobie wybieramy, tak? To jest tak, że niektóre są przypisane na twardo i trzeba nauczyć się je identyfikować i ich nie podważać i z nich nie wychodzić, bo się nie da wyjść, tak jak nie da się wyjść. Ja się urodziłem w Warszawie w 1983 roku, no nie zmienię tego w żaden sposób, tak?
Rodziny, w której się urodziłem, genów, jakie mam, tego wszystkiego, wychowania, jakie otrzymałem, to są wszystko rzeczy, których nie da się już zmienić. Tego, że moim językiem ojczystym jest język polski, stety czy niestety, też nie zmienię. Mogę nauczyć się innego języka i kiedyś będę o tym opowiadał, ale tego, że rolą moją ojczystą jest język polski, tym językiem, no tego już nie zmienię. To trzeba umieć zidentyfikować, ale po to, żeby rozumieć też, że niektóre role no, są dużo bardziej jakby elektywne, jakbyśmy powiedzieli. Mogę starać się wybrać zawód, jaki chcę wykonywać, poglądy polityczne, jakie chcę mieć, czy choćby dyscyplinę sportu, w jakiej chcę startować na tych igrzyskach w Paryżu. Co więcej, pewne takie role charakterologiczne, czy chcę być osobą taką zachowawczą, reaktywną i podporządkowaną, czy właśnie bardziej buntownikiem i kimś, kto przełamuje jakieś takie ograniczenia, z którymi się styka, to też jest pewna rola i to też jest mój wybór, tak? Dlatego to jest albo, albo. Albo gram tę rolę, którą dostałem, albo staram się ją zmienić. Jedyne co, znaczy znaleźć inną. Jedyne, czego robić nie należy, to trwać w pewnej roli i zarazem nie grać w nią, podważając jej zasady. To będzie różnica ze stoicyzmem starożytnym nasza, bo stoicyzm oryginalny, starożytny, no był dużo bardziej taki, że dramaturg ci wyznaczył rolę, no i musisz w nie grać i kropka. A to nie jest do końca to, o co chodzi. Więc tutaj propozycja moja dla was jest taka, żeby to traktować dualnie. Albo akceptujemy swoją rolę i gramy w nią z dobrodziejstwem inwentarza w zgodzie z jej zasadami, albo szukamy sobie nowej roli, jeżeli to jest możliwe. Chodzi o to, żeby jakby patrzeć na to tak trochę zero-jedynkowo. Albo wypełniam tę rolę, w której mnie postawił Bóg, los, zdarzenia, moja trajektoria życia, albo mówię, że nie gram w to, wstaję od tego stolika i idę sobie szukać innej gry. I to będzie moja odpowiedzialność, żeby to móc sobie wybrać. O tym wybieraniu innych gier będę więcej mówił za tydzień. Natomiast tutaj podkreślę, że jeżeli zdecyduję się siedzieć przy tym stoliku i grać w tę grę, którą gram, wypełniać tę rolę, którą mam, no to powinienem ją wypełniać jak najlepiej umiem. I tutaj w tym elemencie starożytni stoicy no, mieli pełnię racji. Wielu ról nie wybieramy w naszym życiu, natomiast musimy wybrać, czy postaramy się je zagrać najlepiej, jak potrafimy. Sara u Kaczmarskiego mówi, nawiązując do odcinka sprzed paru miesięcy, mówi, że gram, cytuję, gram w kiepskiej sztuce życiej zwanej, lecz chciałabym w niej zagrać pięknie. Koniec cytatu. I tutaj byśmy się zgodzili właśnie z Epiktetem, że To, czy ten dramaturg tą sztukę życiową napisał właśnie pięknie, czy niepięknie, że to jest wysokiej jakości sztuka, czy niskiej jakości, no to nie zależy od nas. Natomiast to, jak chcemy w niej zagrać, to już jest nasz wybór. I nie jest rzeczą specjalnie sensowną, chociaż to jest no właśnie taka gorzka pigułka, no nie jest rzeczą sensowną żalić się, że mogła nam przypaść lepsza rola w udziale. Sztuką jest dobrze zagrać tę rolę, którą mamy, jeżeli jej nie możemy czy nie chcemy zmienić. O tym, jak zmieniać, będzie za tydzień. Tutaj kropka na dzisiaj. Ogromnie dziękuję za wysłuchanie. Jesteśmy w kontakcie. Zostawcie following, zostawcie suba. Słyszymy się za tydzień.